Sprzedaż to komunikacja. Mów konkretnie albo wcale. Kalski, jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Był już taki odcinek na kanale, ale postanowiłem zrobić jeszcze jeden, ponieważ, no właśnie, ponieważ to tak ważne, to tak istotne i to tak pomijane. I to takie decydujące, ponieważ to najważniejsze jest. Ludzie muszą ze sobą się komunikować i niestety robimy to słabo. No słabo to mało powiedziane. A, i wydarzyło się przy okazji coś bardzo ciekawego. I właśnie dlatego jeszcze raz mów konkretnie albo wcale. Pewnie znasz to pojęcie strategia komunikacji. No, marketerzy to wiedzą, szefowie firm to wiedzą, ale to nie dotyczy tylko tych, tylko ich. To dotyczy wszystkich, również ciebie. Strategia komunikacji, ale to później do tego wrócimy. Popatrz. Możesz w sprzedaży stosować metodę Sandlera. Możesz stosować metodę spin selling, challenger metodę. Możesz stosować to, tamto, sramto, nieważne. Obojętnie, co stosujesz, istotne, abyś za bardzo nie wierzył w te metody. I na pewno nie stosował jednej cały czas. Bo ludzie to nie karpie. Twoi rozmówcy nie są tacy sami, wszyscy. I jedna metoda będzie dobra tylko dla jakiejś części twoich rozmówców. Więc nie używaj śrubokręta do wszystkiego, bo niewiele nim zrobisz. Nawet jak to dobry śrubokręt jest, musisz mieć więcej narzędzi, więc nie skupiaj się na jednym narzędziu, sposobie komunikacji, na jednej metodzie, bo sobie utrudnisz, a nawet uniemożliwisz sprzedaż. Jakkolwiek to rozumiesz i w jakiejkolwiek formie to robisz. Żeby komuś coś sprzedać, musisz się komunikować, musisz opowiedzieć jakoś o tym, co sprzedać chcesz. Na stronie, w reklamach, przez telefon albo spotykając się. No musisz o tym opowiedzieć jakoś tym ludziom, tym klientom. Jeśli chcesz dobrze komunikować się w procesach sprzedażowych, w marketingu, to no nie gadaj tyle. To się nie komunikuj za dużo, za bardzo. Bo jak będziesz gadał za dużo, to spitolisz wszystko, zamiast ułatwić sobie sprawę. Skomplikujesz samemu. Nawet to, co proste jest. Mów konkretnie albo wcale. Dobra. Wiem, że oglądają to handlowcy, będzie też o was, ale na początek pokażę coś z perspektywy szefów. Ale w sumie nie. No dobra. Nieważna jest perspektywa. Oglądając, oglądaj to, a złapiesz w czym rzecz i będzie też o tobie, zapewniam. Ostatnio zrobiliśmy w firmie coś nietypowego z jednym z klientów. No, w myśl zasady Fuck the rules. Normalne jest, że jak zapytasz ludzi obsługujących klientów, handlowców, jak im idzie, to powiedzą dobrze, powiedzą. Dobrze jest. Jak idzie? Dobrze. A jak idzie średnio, to powiedzą, że ktoś lub coś sprawia im kłopoty. Że klienci jacyś dziwni, że lidy złe, że to, że tamto, że sramto. No, raczej nie usłyszysz, jak coś źle robię, czegoś nie umiem, no tak nie usłyszysz. I tak powie ci handlowiec, doradca klienta, ale też tak powie marketer, jeśli jego kampanie nie przynoszą oczekiwanych efektów. Okej, jeśli pracownicy rozmawiają przez telefon, to łatwo zweryfikować to, jak rozmawiają z klientami. Nagrywasz ich rozmowy po prostu i odsłuchujesz. Jeśli masz na to czas oczywiście i ci się chce. Jeśli tworzysz reklamy, to też łatwo zweryfikujesz swoją komunikację, bo ona jest widoczna, dostępna jak na talerzu, jeśli tylko chcesz zweryfikować. Ale jeśli dzieje się to fizycznie, pracownicy twoi spotykają się z klientami w salonie, w sklepie, poza firmą, to nic nie wiesz. Kompletnie nie wiesz, jak rozmawiają i co mówią. Wiesz tylko to, co usłyszysz jako szef od swoich pracowników, a najczęściej usłyszysz jakąś papkę. Nieprawdę usłyszysz. I tak jest, drodzy handlowcy. No, czasami tworzy się skrypty rozmów, wierząc, że pracownicy je stosują. Będą stosować lub nie będą, lub źle to zrobią. Ale w sumie to te skrypty to dramat jeszcze większy, bo bardzo rzadko zdarza się, że są dobrze opracowane i skuteczne. One działają na tak zwanym uśrednieniu, czyli aby za bardzo źle nie robić. Uśredniają, ale w dół. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że trzeba sobie z tego zdawać sprawę, nie za bardzo wierzyć w to, co mówią handlowcy, ale w tej firmie, o której mówię, no zagotowali mnie maksymalnie, mądrale. Otóż wszyscy najmądrzejsi na świecie i wiedzą wszystko i co im zrobisz? Przekonywać będziesz, że coś robią źle, to cię zjedzą. Szkolić będziesz, to też cię mogą zjeść. Oni muszą zobaczyć, że sami są popierdółkami, którzy mają język i nim gadają, ale nie wiedzą jak. Muszą zderzyć się z rzeczywistością, każdy ze swoją. A więc zrobiliśmy coś bardzo nietypowego. Każdy dostał pewne urządzenie, które miał kłaść na stole w trakcie rozmowy z klientem. I to urządzenie nagrywało rozmowę. Pracownicy o tym wiedzieli, klienci nie. Ale to miało służyć tylko do użytku wewnętrznego, aby posłuchać siebie i eliminować błędy, o ile będą, bo przecież handlowcy twierdzą, że ich nie ma, są perfekcyjni. No, Avengersi sprzedaży.
Dlatego to zrobiłem. Dlaczego to zrobiłem? Otóż dawno, dawno temu, kiedy zaczynałem swoją pracę jako zwykły handlowiec, dawno, dawno temu, to były cudowne lata 90. Dostaliśmy dyktafony. Po co? Cholera wie. Ale dali nam. No to były takie na małe kasety z taśmą. Pewnie większość nie wie, o co chodzi, ale to coś nagrywało rozmowy. Moja praca polegała na tym, że musiałem spotykać się z prezesami firm, z dyrektorami, aby proponować sprzedaż pewnej usługi. No, wysoko musiałem strzelać, wysoko musiałem łazić, ponieważ musiałem zawierać kontrakty z firmami, więc tylko z decyzyjnymi osobami mogłem rozmawiać. A więc gadałem. Pewnego razu ten dyktafon wsadziłem sobie do marynarki i włączyłem. Dlaczego to zrobiłem? Nie wiem. Po prostu miałem to urządzenie, no to włączyłem. A co tam? I tak nagrałem kilka rozmów, 3 rozmowy z 3 spotkań tego dnia. Wieczorem odsłuchałem siebie samego w akcji, w prawdziwej sytuacji. I nie mogłem siebie słuchać. Nienawidziłem tego człowieka z taśmy, czyli siebie. Nie rozmawiałem. Ja mówiłem. Nawet jeśli mój rozmówca coś powiedział, przerywałem mu. Mówiłem za szybko, niewyraźnie, za dużo. Tych taśm miałem więcej. Nagrywałem, odsłuchiwałem, poprawiałem, uczyłem się na sobie. I tak do skutku, aż zrozumiałem, że rozmowa handlowa z klientem nie polega na gadaniu, na pogadaniu sobie, tylko ona ma swój cel i gadanie ten cel rozmydla. Zespół był zdziwiony tym, że ma się nagrywać, ale to zrobili. Na następnym spotkaniu z nami nie byli już tacy mądrzy. Raczej cicho siedzieli, wiedząc, że ja też słuchałem tych nagrań. Zadziałało dokładnie tak, jak ze mną 25-30 lat temu. Też wstydzili się sami siebie. I od tego momentu dopiero zaczęliśmy uczyć się, ćwiczyć, budować algorytmy komunikacji handlowej, czyli takiej, jaka powinna być stosowana w sprzedaży. Tutaj, w sprzedaży B2B do firm, czyli jak rozmawiać z kierownikami zaopatrzenia, dyrektorami na temat tego, co ta firma sprzedaje. I byli zaangażowani, nie mądrowali się już, odrabiali prace domowe, na przykład popraw w tydzień dykcję. I poprawiali, bo zobaczyli, że dzięki temu będą lepsi. Zresztą nie tylko w pracy. Sprzedaż to komunikacja za pomocą słów, obrazu, dźwięku, fizyczna, przy użyciu grafik, obrazu wideo, telefonu, billboardu, internetu lub za pomocą własnej paszy, własnego ciała. Każdy rodzaj komunikacji ma swoje prawa, swoją specyfikę i różni się od siebie. Ale jest zasada, jedna zasada jest obowiązkowa i wspólna wszędzie. Mów konkretnie albo wcale. I im mniej, tym lepiej. Jeśli rzeczywiście chcesz lepiej sprzedawać i wierzysz w to, że w jakiś sposób mówisz do ludzi ma znaczenie, to nie ma lepszego sposobu polepszania samego siebie niż zobaczyć się w realu, w prawdziwej interakcji z klientem. Nie to, co mi się wydaje, tylko konkret. Nagraj się i posłuchaj, a przekonasz się, że to, co ci się wydaje, nie jest tym, co usłyszysz. Zapewniam, wszyscy tak mają. Zderz fakty z wyobrażeniem o sobie, a zobaczysz, co jest do poprawy. Nie ma lepszego sposobu, zapewniam. Wszystko inne jest tylko substytutem i omijaniem problemu. Sprawdź siebie samego w tym, co robisz. A jeśli nie polubisz typa z nagrania, to dobrze. Nagrywaj, słuchaj, koryguj, aż będziesz zadowolony z tego, co słyszysz. A twoje wyniki poprawią się same, zapewniam. I teraz jeden trik. Podpowiedź akurat z tej firmy. Jak przebiegają rozmowy handlowe? No, spotykamy się i coś na początku jest, część oficjalna, potem jakieś potrzeby się bada, ale na przykład w przypadku tej firmy oni mówili, że właśnie badają, że pytają klientów, w czym rzecz, co im potrzeba, gdzie jest problem. Tak zapewniali. Ale jak się nagrali, to siedzieli cicho, ponieważ tak nie było. To im się tylko tak wydawało. W jakiś magiczny sposób, niezależnie od człowieka, włączał się jakiś program, który odpowiada za to, żeby gadać. Zasypać klienta swoimi informacjami, że robimy to, tamto, że możemy zrobić to tak, tak, albo srak, że mamy drożej, ale też taniej i jesteśmy dobrzy. Tu widzi pan katalog. Mówili dużo jakby po to tak mówili, aby klient z tego dużej ilości słów wybrał sobie coś z tego, co usłyszał. No tak postępuje amator. Bo nie pomagasz sobie, tylko utrudniasz życie klientowi i sobie. Nie rób tak. Nie proponuj za dużo. Nic nie proponuj. Brzmi dziwnie? I tak, i nie. I w tym konkretnym przypadku zrobiliśmy tak. To firma, która zaopatruje inne firmy w coś. No nieważne, co to jest. Ale mają różne rodzaje tego czegoś. Jest tego od cholery w sumie. Jak przebiegały rozmowy? Nagrane. Handlowiec, który przyjechał do klienta, czyli grał na wyjeździe, odpalał się i pokazywał wszystko. Wszystko pokazywał. Klient po tych wywodach coś zobaczył i zwrócił uwagę na jakiś element, jakąś jedną rzecz. Tak najczęściej było. Wtedy handlowiec odpalał się drugi raz i właśnie o tym zaczął opowiadać swoje historie, przeczuwając, że to właśnie klient chce kupić. Błąd. Handlowiec zakładał, że to, co klient mówi, jest tym, czego klient chce. W ich przypadku trzeba było zrobić inaczej. Tak. Posłuchaj, bo to dziwne będzie i takie nienaturalne. Posłuchaj. Po wejściu, po powitaniu, po części oficjalnej, handlowiec miał powiedzieć tak. Co mogę dla pana zrobić?
Co mogę dla pana zrobić? Wyobraź sobie, że to nie ty przyjechałeś do klienta, tylko klient do ciebie. Wyobraź sobie to. Tak się dzieje na przykład w sklepach, w salonach. Mówi się do klientów, w czym mogę pomóc lub co mogę dla pana zrobić. I nie pokazuj katalogów, nie mów niczego innego, tylko to. Pod żadnym pozorem nie odpalaj się ze sprzedażą czegokolwiek. Tylko wyobraź sobie, że to klient przyszedł do ciebie, a ty pytasz, co mogę dla pana zrobić. Nieważne, co usłyszysz. Często usłyszysz na przykład, że interesuje nas coś tam, coś takiego innego, co pan nam może zaoferować. No, jak to usłyszysz, to co wtedy zrobisz? Nic. Nie będziesz niczego oferował, tylko dalej pytasz, co mogę dla pana zrobić. Lub już głębiej, jeśli coś usłyszałeś, na przykład, aha, a z czego wynika, że zainteresował się właśnie pan tym czymś? Musisz poznać nie to, co klient chce, tylko po co to chce. I nie wolno ci niczego oferować do momentu, kiedy nie złapiesz pewnego punktu. Zaraz pokażę jakiego. W koło na różne sposoby zgłębiasz temat. Niektórzy będą mówić od razu, z innymi będzie ciężej, ale to od ciebie zależy, czy ulegniesz klientowi, czy wytrzymasz i czy umiesz przetrzymać go i wyciągnąć jak najwięcej informacji. To część umiejętności handlowych jest. No właśnie, rozmowa handlowa tym różni się od gadania, że wiesz, co robisz i kontrolujesz to. Umiesz wpływać na ludzi. To umiejętności handlowe są właśnie umiejętności komunikacyjne. I teraz popatrz. Usłyszałaś, usłyszałeś to, jeszcze coś z różnych stron, ale łapiesz te informacje i sklejasz je w sobie, budując obraz człowieka, jego firmy, jego sposobu myślenia. Im więcej tego zbierzesz tu, tym trafniej strzelisz za chwilę. Ale musisz to zebrać najpierw, zanim strzelisz z propozycją. Masz zestaw informacji i z nich wyciągasz wniosek, co zrobić teraz, co połączyć z czym. Na przykład opracowanie algorytmu sprzedaży pewnej agencji marketingowej spowodowało, że zrozumieliśmy, że klienci najczęściej mają złe doświadczenia. Mówili, że zmieniali agencję i większość nie pracowała tak, jak oni sobie wyobrażali. Okej, to świetna informacja. I co teraz z nią zrobić? No pytanie, nie zgadzało się to z wyobrażeniem klienta, czy rzeczywiście coś źle robili? To teraz trzeba było wiedzieć. Pomoże ci to za chwilę, kiedy będziesz strzelał ze swoją propozycją. Możesz dowiedzieć się, czego nie robić lub co tak naprawdę jest ważne dla klienta. W tej agencji okazało się, że najczęściej problem tkwił w częstotliwości kontaktów z klientami. Zamiast raz na miesiąc wystarczyło wprowadzić cotygodniowe wideo rozmowy zespołów i większość problemów znikała. Ale to trzeba było wiedzieć, zanim zaproponujesz swoją ofertę. Usuwasz tym samym obiekcję, zanim się pojawi. Tylko to trzeba wiedzieć.
Czasami sprawy komplikują się bardzo i trzeba zrobić tak. Proszę pana, sprawa jest ciekawa i mam kilka pomysłów na ofertę dla pana, ale nie podam dziś żadnej. Muszę to przemyśleć i posprawdzać. Nie chcę opowiadać panu o wszystkim, co mamy. Proszę o dzień i wrócę do pana z konkretem. To jeden z algorytmów, jeśli sprawa się komplikuje, ale nie tylko. Możesz odkryć, że klient rzeczywiście coś potrzebuje i nie ma spinki czasowej, a więc zrób to, pomimo tego, że wiesz, co mu zaoferować. To nie rób tego od razu. Jeśli nie ma spinki czasowej, to kup dzień, a może to pomóc właśnie. To, że nie strzelisz propozycją od razu, jak każdy inny. Takie postępowanie buduje twój profesjonalizm. Tak można robić. Czy zawsze? Nie. Tylko wtedy, kiedy uznasz, że warto. Ale żeby to się stało, nie możesz skupiać się na twoich produktach i ofercie, na sobie, bo nie dostrzeżesz wszystkiego. Musisz skupić się na człowieku, z którym rozmawiasz. Paradoksalnie w wielu sytuacjach właśnie to, że nie zaproponujesz teraz niczego, pomoże w wyborze twojej oferty. Okej. Ale w ich przypadku tej firmy zrobiliśmy tak. Początek maksymalnie długo. Wyciągamy informacje i nic nie oferujemy. Zbieramy je w całość i prosimy o kilka chwil zastanowienia. Tak kazałem im robić. Nie gadaj, tylko poproś o 3 minuty, 5. Będąc tam u klienta, pomyśl, posprawdzaj, poszukaj czegoś. Chwila przerwy, a ty popracuj i niech to klient widzi. Kup sobie 5 minut czasu. Nawet jak już wiesz, co zaproponować, to i tak zrób to, co mówię. Przerwa, 3 minuty. I niech klient widzi, że szukasz, sprawdzasz, weryfikujesz. Po tym czasie następuje strzał. Mając wszystkie informacje, włączasz się i panie prezesie, mam pewien pomysł. To wszystko, co mi pan powiedział, powoduje, że mam dwie opcje. Każda z nich rozwiązuje pana problem, ale inaczej. I teraz następuje strzał. Po zastosowaniu, po wdrożeniu osiągniemy to i to. Czyli nie mówisz nic o produktach dalej, tylko mówisz, jaki efekt osiągniecie razem. Po tej przerwie krótkiej, nie o produktach, tylko zaczynasz od efektu. Masz informację, to jakby takie kreski w głowie, punkty i wyciągasz wniosek z tego, pokazując efekt. I stop. Chwila. To musi wybrzmieć. Poczekaj. Powiedz to i spauzuj. Zapytaj, czy to byłoby ok dla pana. Będzie się zdarzać, klient wtedy powie, no tak, a jak to się stanie?
I o to w tym wszystkim chodzi, aby doprowadzić rozmowę do tego właśnie punktu, żebyś to usłyszał, bo to oznacza, że zainteresowałeś klienta. Teraz dopiero możesz odpalić się produktowo, technicznie i tak dalej. Ale dopiero teraz, bo klient wie, po co mu to i co będzie efektem. A teraz wspólnie omówicie, jak to się stanie, jakimi produktami, w jaki sposób i za ile. Ale najpierw sprzedałeś efekt. To kotwiczenie jest tak zwane, szerokie. I to jest konkret. I tak będzie prościej. Tak można sprzedawać wiele rzeczy, też przez telefon. Pod warunkiem, że nie gadasz. Nie gadać samemu. Popatrz, odwracając sytuację, na początku wyobrażenie, że to klient przyszedł do ciebie, co mogę dla pana zrobić? Tu wytrzymać, nie odpalać się. Potem łączyć kropki i budujemy swoją pozycję. Czas, te 3 minuty wystarczą i strzelasz, ale efektem. Aby padło coś na kształt, no fajnie, ale jak to zrobimy i ile to kosztuje? I to jest sygnał pozytywny. To jest sygnał, którego oczekujesz. Dokładnie ten proces, tak zwane algorytmy, wdrożyliśmy w tej firmie podczas wizyt handlowców, ale też w rozmowy telefoniczne. I zespół był zaciekawiony, bo poprzez nagrania sami zobaczyli, że no lipa jest. A to, co wspólnie na warsztacie zrobiliśmy, to uprościliśmy maksymalnie i ułożyliśmy sposób prowadzenia rozmowy dla tej konkretnej firmy. I to zadziałało. Ludzie są pewniejsi siebie, mają lepsze wyniki, więcej zarabiają, a firma jest lepsza na rynku. To nie było szkolenie ogólne, tylko precyzyjna operacja na pacjencie, na kliencie. I nie przemądrzały zespół, który wszystko wie, tylko najpierw przekonali się, że mają braki potężne, że gadają zamiast prowadzić rozmowy handlowe. Bo to, czego nie umiesz, blokuje twój rozwój. A jak nie wiesz, jak prowadzić rozmowy handlowe, to przyjdzie ci do głowy, że będziesz miał miły, wesoły, że będziesz miły, wesoły, uprzejmy i tak się relacje jakieś zbudują. No nie, niekoniecznie. Masz być konkretny, profesjonalny i wiedzieć, czego chcesz. Mów konkretnie albo wcale. I jeszcze jedna rzecz. Kontrowersyjna, z którą się z pewnością wiele osób nie zgodzi. Nie możesz być sobą. Nie chodzi mi o to, żeby nie być naturalnym, ale usuń z głowy te słowa. Być sobą w rozmowie z klientem. Sobą to możesz być w domu, z przyjaciółmi, z dziećmi, z rodziną, ale w rozmowie handlowej nie możesz być sobą. Masz być najlepszą wersją siebie dla klienta, z którym rozmawiasz, bo to on ma czuć się dobrze przy tobie, a nie ty.
Jeśli jesteś ekstrawertycznym, gadającym dynamicznie człowiekiem, to okej. Ale jeśli trafisz na introwertycznego klienta, wycofanego, spokojnego, cicho mówiącego, to zrazisz go do siebie, jeśli będziesz sobą. Jeśli zasypiesz go sekwencją pytań, szybkich argumentów, odpowiedzi, to najprawdopodobniej będzie się wycofywał, chował, a ty pomyślisz, że to zły człowiek. To apacz jakiś. Albo niezdecydowany. Nie. Zrazić do siebie jest o wiele łatwiej niż zjednać sobie obcych ludzi. To sztuka polegająca na tym, że umiesz odczytywać osobowość klienta, jego odczucia, empatia. Wiesz, o czym mówię. I masz umiejętności zmiany sposobu formy swojej komunikacji, aby była optymalna dla twojego rozmówcy, nawet jeśli dla ciebie taka nie jest. No, umiejętności handlowe to znaczy więcej niż wydaje się, że wystarczy. A to, że umiesz mówić, znaczy tylko tyle, że umiesz mówić. Aby sprzedawać, trzeba wiedzieć co, kiedy, komu mówić. Jeśli będziesz sobą, to z jakąś częścią klientów się porozumiesz, z mniejszą częścią. Tracisz szanse sprzedażowe, dlatego że jesteś sobą. Poczytaj o typach osobowości, przemyśl, testuj, ćwicz, ucz się w praktyce, a zobaczysz, jakie to potrafi przynieść efekty. Okej, jeśli ciekawi cię ten temat, to właśnie tak pracujemy na treningach Step One do zawodowej sprzedaży, ale to tylko 2 dni intensywnego szkolenia, resztę trzeba sobie wyćwiczyć samemu. Precyzyjnie już z konkretną firmą pracujemy inaczej, tak jak w opisanym przypadku. No to co? Mów konkretnie albo wcale. Dobrego dnia.